Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim, bardzo gorący, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj chcecie coś innego niż Minecraft, ponieważ ostatnio jest go mega dużo na moim kanale, a stwierdziłam, że po prostu czas na odpoczynek od tego Minecrafta i dzisiaj same quizy rozwiążemy sobie bardzo fajne, mianowicie dlaczego nie mam przyjaciół, dowiemy się w końcu tego, czy jestem lubiana w swojej klasie i z jaką księżniczką ja się utożsamiam, także zobaczymy, co to będzie. Pamiętajcie o łapce, pamiętajcie o subskrypcji, jest to mega ważne, a zwłaszcza słuchajcie łapki, także proszę Was, łapkujcie koniecznie ten odcinek, żeby go jakby w górę po prostu, żeby w górę polecam. No jak widzicie, no z tyłu, no ja już jestem praktycznie cała spakowana, jedyną rzeczą, którą muszę jeszcze spakować, no to to jest sprzęt, komputer, biurko, fotel i tak dalej. A tak to już wszystkie ubrania nawet mam popakowane, jak widzicie, tutaj z tyłu w walizkach, więc nie ma już prawie nic, ale wy to oglądacie chyba w niedzielę, także ja już jestem w Krakowie, już przeprowadzona, także no szczerze chciałabym już, słuchajcie, żeby była ta niedziela. W sumie chciałabym, żeby już był piątek, bo jakby już tak mega nie mogę tego doczekać, także can't wait na to. No i co, słuchajcie, myślę, że nie będziemy przedłużać, tylko lecimy z <clears throat> pierwszym quizem, czyli quiz Dlaczego nie mam przyjaciół. Nareszcie się tego dowiemy, słuchajcie, w końcu wyjdzie cała prawda na jaw, więc lecimy. Dlaczego nie mam przyjaciół? Co ostatnio zabiera Ci najwięcej czasu? Praca, nauka, treningi, obowiązki. Rozwijanie hobby, zajęcie dodatkowe, bądź odpoczynek i rozrywka. Wydaje mi się, że teraz totalnie praca, nauka, treningi, obowiązki. Wydaje mi się, że najwięcej to praca i obowiązki, dlatego że muszę po prostu cały czas tego YouTube'a nagrywać i tak dalej, a no i obowiązki do tego to już w ogóle jest ich teraz całkiem sporo. No a nauki to jeszcze nie ma, wydaje mi się, że może być ciężko, no ale zobaczymy, więc lecimy dalej. Czy kiedyś miałeś przyjaciół? O, nie nigdy, tak miałem jednego, tak, ale straciliśmy kontakt. Dziękuję za wszystkie subskrypcje swoją drogą, bo teraz mi przychodzą te dźwięki, to są suby. I co, no, myślę, że można powiedzieć, że tak miałem jednego, no bo miałam, ale kontaktu nie stracili. Znaczy, no wiadomo, że były osoby, które, wiecie, uważałam za przyjaciół, ale i straciliśmy kontakt, no ale no nieważne, słuchajcie, tak miałam jednego. Czy chętnie nawiązujesz nowe wiadomości? Tak, lubię to, nie mam z tym problemu, nie lubię, nie zamierzam tego robić. Szczerze różnie, kurczę, jakby lubię nawiązywać nowe znajomości, ale nie głębokie znajomości, czyli tak tylko, wiecie, tak po prostu, żeby się lubić i tyle, więc dam tak, lubię to, ale raczej to i dużo osób mi to mówi, że mam z tym spory problem, jeżeli chodzi o taką dłuższą metę. No. Czy czujesz się komfortowo przy znajomych? Przy znajomych? Kurde, to też jest ciężkie pytanie, no bo przy znajomych, no raczej tak, w sensie jakby... No raczej tak, wydaje mi się, że tak, czuję się zawsze komfortowo, jak się przy kimś nie czuję komfortowo, to po prostu chyba nie ma takiej osoby, przy której się czuję komfortowo, także no. Jak lubię spędzać wolny czas? Przeglądając SocialMedia, oglądając seriale, grając w gry, nie mam czasu wolnego. Zdecydowanie oglądając seriale, grając w gry, w sensie lubię po prostu oglądać filmy, seriale i tak dalej, więc zazwyczaj taki sposób spędzam wolny czas. SocialMedia również oglądam i tak dalej, ale to raczej wydaje mi się, że najwięcej to seriale. Jak tylko mam po prostu możliwość, to oglądam jakiś film chociaż 10 minut. Gdybyś miał wybrać jedno życzenie, co by to było? Żeby wszyscy ludzie na świecie byli tacy jak ja. Zastrzyk nieograniczonej pewności siebie, natychmiastowy przelew na 1 000 000 złotych. Totalnie, słuchajcie, natychmiastowy przelew na 1 000 000 złotych. Gdybym ja miała natychmiastowy przelew na 1 000 000 złotych, mnie by to nie było. Ja bym za 1 000 000 złotych kupiła sobie po prostu pełno mieszkań.
Ja bym była multibilionerem, naprawdę. I wish, I wish. Mam nadzieję, że to życzenie się spełni. Nie wiem, może Totka sobie ci jutro puszczę. Chyba tak, chyba tak. To się może opłacić. Czy lubisz imprezy i wydarzenia towarzyskie? Szczerze? Uwielbiam imprezy, uwielbiam, bardzo lubię się dobrze bawić, więc klikam, że lubię. Bo jakby lubię być w otoczeniu wielu osób i tak dalej. Nie zawsze, no ale przeważnie tak, także klikam, że lubię. Gdzie wolisz spędzać czas? W domu, w naturze, w miejscach publicznych? Totalnie wolny czas uwielbiam spędzać w domu, więc uwaga, uwaga. Przez pandemię! Okej, oto powód, przez który nie masz przyjaciół. Przez pandemię urwałeś wiele kontaktów oraz straciłeś wrodzoną pewność siebie. Tak jak większość osób, teraz również dla ciebie kontakty towarzyskie stały się wyzwaniem, jednak z pewnością pokonasz te przeszkody i prędzej czy później zdobędziesz wiernych przyjaciół. Podziel się wynikiem z komentarzu. Szczerze, absolutnie się nie zgadzam. Totalnie się nie zgadzam. Zupełnie nie wiem, jakie są jeszcze inne odpowiedzi. Jestem tego ciekawa. Brakuje ci czasu. Okej, takie są jeszcze odpowiedzi. Większość to jest brakuje ci czasu albo i nie dopuszczam ludzi do siebie jeszcze. No dobra. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. No nie, średnio bym się z tym zgodziła, ale chociaż, no nie wiem, dobra, nieważne, słuchajcie. Never mind, lecimy z drugim quizem. Czy jesteś lubiany w swojej klasie? Od poniedziałku zaczynam, słuchajcie, nowy rok szkolny. Szkolny? Akademicki. Pierwszy rok akademicki de facto dla mnie, także zobaczymy, czy się będę dogadywać, słuchajcie, z moimi ziomeczkami z roku. Także to się wszystko okaże, więc ten quiz powie nam prawdę na 100%. Więc dobrze dogadujesz się ze swoimi rówieśnikami. Zdecydowanie tak, przeważnie tak, a znasz ludzi w moim wieku, z którymi po prostu nie umiem się dogadać. Wydaje mi się, że właśnie przeważnie tak, że przeważnie to spoko, nie mam coś takiego, że o, z wszystkim się dogaduję, ale jak muszę, to się dogaduję i nie mam tak też, że się z nikim nie dogaduję i że no tragedia, więc daję tą środkową odpowiedź taką, no wyśrodkowaną. Dajesz swojej klasie odpisać zadania domowe wykonane przez ciebie? Szczerze? Tak. Bez kitu, jakby często było tak, że dawałam jakieś tam rzeczy swoje, które zrobiłam innym, nawet osobom, które nie są moimi przyjaciółmi, tylko po prostu pisały, że ej, no możesz mi to wysłać czy coś. A ja no spoko, wysyłam. Także raczej zawsze wysyłałam każdemu wszystko. Gdy popełnisz jakiś błąd w odpowiedzi na pytanie lub przy tablicy, to jak wtedy reaguje twoja klasa? No kurde, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem jak, ale wcześniej jak było, wcześniej nie było takich sytuacji, że jakokolwiek jakby ten... Nie było takich sytuacji. No, nigdy się nie pomyliłam, okej, ja jestem nieomylna, więc ja nigdy się nie pomyliłam. <laughs> Jesteś prześladowany przez uczniów uczęszczających do twojej klasy? No nie, nigdy... W liceum nie, w liceum totalnie nie, ale w gimnazjum, chociaż raczej w klasie nie miałam nigdy tak, że mnie ktoś jakoś mega prześladował czy coś takiego. Wiem, że się śmiali, wiadomo, w tej klasie też wiem, że się śmiali, jakby zawsze tak jest, ale jakby nigdy nie byłam jakoś prześladowana, wiecie, mocno, więc no. Czy jestem kujonem? Jeśli mam być szczery, to tak. Nie jestem, po prostu dobrze się uczę. Zdecydowanie nie. Wydaje mi się, że nie jestem i po prostu dobrze się uczę jakby...
No nie jestem, jakby mimo tego, że pasek zawsze był, to nie jestem kujonem jako tako, wiecie, o co chodzi. Chilluję bombę, tak? Jesteś dodany do grupy klasowej, tak? I prowadzę tam bardzo ciekawą konwersację, nie ma grupy klasowej, nie chcę mnie dodać, nie, inna odpowiedź. Kurde, no jestem dodana do grupy tej mojej na roczniku, ale no nie prowadzę żadnej konwersacji. Ja tam napisałam może jedną rzecz, mianowicie hej, i to było tyle, co <laughs> napisałam. Więc no nie wiem, no inna odpowiedź klikam. Tak, uhu, jestem lubiana. Po przeanalizowaniu twoich odpowiedzi mogę z czystym sumieniem stwierdzić, że jesteś bardzo lubiana w swojej klasie. Zadowolony z wyniku? Podziel się z nim w komentarzu. Czy jest tutaj ktoś, kto nie? Nie. Upsi. Nie i dobrze, po co mi to? Okej, dobra, spoko. Nie, nie, te komentarze są mega mocne, ale dobra. Ostatni quiz, czyli z jaką księżniczką Disneya się utożsamiasz? To jest quiz, na który czekam. Ja musiałam go nagrać. Jak tylko to jest byłby pierwszy quiz, który znalazłam, sobie myślę, okej, to trzeba nagrać, więc let's go. Jaka jesteś? Waleczna, miła, odważna, mądra, pracowita, inna. Z tych wszystkich wydaje mi się, że pracowita. Pasuje najlepiej. Ale tylko jak mi się chce. Dobra. Jesteś bardziej oazą spokoju, czy wulkanem energii? Okej. Wydaje mi się, że oazą spokoju, mimo wszystko. Wulkanem energii czasami mi się zdarza być, ale raczej oazą spokoju. Dobra. Jaki jest ulubiony kolor? Szary. I go tutaj nie ma, więc daję inny. Jak można nie być tutaj szarego? No way. Dobra. Gdzie wolałabym mieszkać? W zamku, rzecz jasna. Oczywiście, że z zwykłego domu. Myślę, że pod wodą. The fuck, gdzieś indziej. Myślę, że zwykły dom by mi wystarczył zdecydowanie. Okej. Kim jesteś? Oczywiście optymistą, na pewno pesymistą, że marzycielem, sądzę, że z realistą. Wydaje mi się, że z tych wszystkich marzyciel as fuck do mnie pasuje totalnie. Ej, ja teraz jak już dałam to marzyciele, to mam wrażenie, że będą tą zaplątaną różdżką, o. Dobra, która wartość ma dla ciebie największe znaczenie? Raczej emocjonalna, myślę, że materialna, trudno powiedzieć. Zdecydowanie emocjonalna, jakby ja jestem mega emocjonalną osobą, tak mi się wydaje i ten... Raczej emocjonalna, dobra. Czy często pomagasz innym? Tak, pomagam, tylko mogę. Nie powiedziałabym, że często, ale pomagam. Nie lubię pomagać innym, nic z tego nie mam. Wydaje mi się, że pomagam dużo, całkiem sporo, więc daję, pomagam jak tylko mogę. Czy masz trudny charakter? Nawet nie wiem, co to jest za księżniczka z Disneya w ogóle, o ile to jest jakakolwiek księżniczka z Disneya. Jasne, ludzie mają o to zwykle... A czekajcie, co to jest? Czy mam trudny charakter? Ludzie mają o to zwykle pretensje, a przecież to nie jest moja wina. Możliwe jak to troszeczkę, nie wiem, nikt nigdy nie mówi, że mam trudny charakter, definitywnie jestem bardzo lubiana, ale wydaje mi się, że możliwe, a nawet może to bym mogła zaznaczyć, bo dużo osób, jakby po parę razy ktoś mi uświadomił, znaczy ktoś, dużo razy mi to uświadomiono i sama też sobie zdaję z tego sprawę, ale daję tutaj tą odpowiedź, ta chyba bardziej pasuje niż ta, bo mimo wszystko nie mam takiego podejścia, że no, że to nie jest moja wina, coś tam, coś tam, ludzie mają pretensje o to, to raczej nie, ale troszeczkę chyba mam.
Zdaj się na los, o nie, najgorzej, dobra, klikam se to. Śnieżką bym była, dobra. Wygląda na to, że jesteś podobna do Śnieżki. Jest ona miła i uczciwa. Jest pewna czarownica zwana Złą Królową, która pragnie być najpiękniejsza na świecie. Codziennie pyta się lustro, kto jest najpiękniejszy, lustro wiecznie odpowiadało, że ona. Jednak pewnego dnia lustro stwierdzi, że Śnieżka jest najpiękniejsza. <laughs> Okej. Zła królowa chce się pozbyć Śnieżki i zleca myśliwemu zabicie jej. O, to jest super, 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 ekstra w ogóle ten. Widzę, że nie mogę wychodzić w nocy, dobra. Ale myśliwy darował jej życie, jednak powiedział, że musi uciec z zamku. Śnieżka natyka się na chatkę w lesie, która należy do krasnoludków. W jakimś czasie zła królowa dowiedzi się, że Śnieżka nadal żyje. Zatrute jabłko jej podaje. W końcu książę całuje ją i Śnieżka wychodzi za niego. Okej, widzowie, to ja chyba tutaj znajdę ten, miłość swojego życia w Krakowie. Nie no, pięknie, dobrze, widzowie, no. To tym akcentem kończę odcinek. Dzięki wielkie za to, że byliście do końca. Widzimy się jak codziennie, czyli jutro 18:30 na moim kanale. Proszę Was o zostawienie łapki, proszę Was o zostawienie subskrypcji, czy tego jeszcze nie robicie. Wbijajcie na mojego Instagrama milkacz przez 2 i życzę Wam miłego dnia. Także do zobaczenia. Widzimy się jak zawsze później. Cześć!